Hej, cześć, siemano wszystkie ludzie, tutaj jest Gryz i dzisiaj chciałem sobie zagrać tak, w Happy Wheels, wesołe kółeczka. Zacznijmy sobie.
Oh my gosh.
No dobra. To był ten
I could kill you in an instant.
gościu z góry, którego... No tak, jego głos jest trochę przestraszający, ale mniejsza o to. Gramy rating dzisiaj i pierwszy lepszy. I co mam zrobić? A, myślę, że mam to <laughs> Naprawdę, nie, dobra i spoko. Giń! Giń! No, nieźle, nieźle. O, rope swing. Wow. No. No nie, nie wierzę. Dobra, jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Spider-Man. Tym razem nie zginę. Chyba. No, spadaj. Już się boję. Dobra, nie nadźgało mnie, jest dobrze. Chyba coś zwaliłem. Albo... Zwaliłem. Dobra, trzeci raz, potem idę w inną. Na następną mapkę. O nie! No, jest, jest. Trzymaj się. Dobra, leć. Nie w kolce! Jeszcze żyję. Jeszcze nic. Jeszcze nic straconego. No dobra. O, jest! Widzicie? Trzymam się w ogóle? Trzymam się. No, zarąbiliście. No dobra. Minecraft Pig. No, zobaczymy. Naprawdę, jak on się tego trzyma? O kurde, szkielety. Creeper. Pająki. Jak widzimy, <laughs> zombie. Enderman. Nietoperze. Slajmy. O Boże, wszystko. Wszystko z Minecrafta. Nawet wiedźmy. Ananasem, naprawdę.
Witcher? Nawet gasty, no nie, nie powiem. No ta mapka była taka średnia. O, widzę, że to już tu będzie... Tu się poleje krew. Google Chrome. Google. Happy Wheels. Woo. Damn it. <laughs> To koniec mapy? Chyba tak. The internet było. No to ja sobie wejdę w opcje i damy blood na 4, to jest dobrze. Ha, ha, ha. No dobra, nie będzie. O, teraz zobaczymy, jak teraz się krew poleje. Chyba mam się tego trzymać. No lepiej się tego trzymać. Bo coś widzę, że... <laughs> Jak on tam, kurde. Jak lalka szmaciana lata. No chyba dobrze, że się trzymam tej kulki, bo... No dobrze, ale ja chcę krwi! A nie takie coś. O, Spikefall. To będzie interesujące. No i zapewne wygram. No nieźle, nieźle powiem. Na pewno lepiej ta krew wygląda niż jakieś tam te wcześniej piksele. O nie! Trzymaj się! O dupa. Prosto w ryj. No dobra, trzeci raz. <laughs> Like a boss. No nie, dobra. Teraz. Coś. Idziemy łowić rybki, spoko. No albo nie. Albo będziemy zjedzeni przez ryby. O dupa! Ale wiatr. Nazwijmy to wiatrem sztucznym. Naprawdę? <laughs> Muszę po żabie przejechać. No nie wierzę. Ugh. Dobra. Co? Jak to możliwe? Jak on se nogę połamał? Jak mu się noga mogła urwać? Z samego cofania. O, dupa. Teraz to mamy jedną rękę, jedną nogę. Synu! Tato, ja nie chcę już. Zamknij mordę. <laughs> To za to, że nie chciałeś. Lol. Ale dojechałem. Wiktory.
O, glass break. Lubię takie poziomy. No oczywiście na samym początku szkło w ryju. Rąk nie mam. Jest dobrze. Nie. Tak, hard tu wystarczy lekko uderzyć tym kołem i to już się rozwala. Niestabilne szkło, co to ma być? Takie ma być okna w domu? O, super power. Kurde, nie ma teraz tej równowagi, bo ręce stracił. Timmy! Żyjesz! <laughs> Jak mu głowę zmieliło! O Boże! Tylko mózg widzę. I reszty szczątek. You are hacker. Wow, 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 wow. Ej, nie, dobra, ja nie chcę mi się tego drugi raz, bo to... Loads of ways to die. Stand under a summons. Under a mountain, aha. No nie powiem, Albina fail jet. Fail at a jet fall. Kurde, co ja dzisiaj tak czytać? Cheating on someone. Yep. Magic. Zajebiste. I'm a devil. Patrzy, patrzy. No. Fajnie. I? Szkło, naprawdę. Ten grubas spadł mi dup. Ja, ten grubas spadł. Dawajcie dzieci. Słabiej. To koniec. Get in the box. Hard. No jak hard to niech będzie. Jak zarąbiście mamy sobie krzesełko.
No dawaj, dawaj. A, zobaczycie. Uda mi się. Udało się! Tylko teraz trzeba się tej gwiazdki złapać. Udało się! Co, hard? Dla mnie nie ma hard. Sword throw. Huhu. Już jeden. Albina! No, czemu te miecze nie chcą nikogo ranić? No, wy to widzicie? Ty gnoju. No. Nie, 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 nie. Gin tam. Jak go zmieliło. Wow. Teraz rzucimy. Like a ninja. Ninja. Wow. No chyba sobie prędzej w ryj. Uuu, ale w jaja dostał. No, łap, łap. Dobra. I do tyłu. Dziadka, no co to był? O, trafiło go, trafiło go. No dawaj, dawaj, łap to. No mam. Jeden miecz, ostatni rzut. No nie, ten frajer się tamtego jeszcze złapał. Dawaj, a! Dobra, dupa. 97.89 impossible. No, spoko. Wow. No nie powiem, ale czekajcie. Coś... Dajmy na... Tak jak było na jeden też było dobrze. Mi się bardziej właśnie podobało. O, tak mi się bardziej podoba, nie wiem czemu. No skacz! Shift i... O dupa, nie. Kurde miny. Gówno! No dobra. A mnie wywali do góry. A myślałem. Like a boss! A, wywaliłem minę bynajmniej. Serio? Wow, jej! Zarąbiście! Ropes Wing. Zobaczymy. No, tak jak myślałem, czy będzie tego pana i do tyłu i no, trafiłem jak na razie.
Jak na razie nie. No, turlaj się. Ziomuś. I jak nas do góry wywali, to będzie chamskie. No dobra. Czuję, że będę... No jeszcze połamał rękę jak kaleka. Ale o to w tym chodzi. Następna. Co to jest? Co to ma być? A, jak zwykle. Masakrujmy. Nie. Nie dostanę prezentów od Mikołaja. <laughs> Bawełna! Już nie zdążyłeś na czas zebrać bawełny. Gincie! Mariusz. To tak, nie tak ostro. Ja, Albina, nie jedz tyle. Czemu w tym Happy Wheels chodzi tylko o to, żeby masakrować ludzi? I dynie i arbuzy. Nie powiem, że tylko ludzi. Butelki. Co taka kostka rozwala, nie wiem, mikrofalówki, samochody. Wszystko. Turlaj się. Ty, normalnie jak Minecraft. Dasz radę. No, wpadaj tam. Jak mi się nie uda ten poziom, to go nie będę powtarzać, bo jest dosyć długi. Znaczy powiem, że fajny był poziom gościu, ale nic nie trzeba było robić praktycznie, tylko trzymać strzałkę w prawo. Nie, oszukam śmierć. No dobra, tego się nie da oszukać. Wow. Yeah. Już myślałem, że wylecę. Nie. No, nothing. Nothing. Yep. Death 2. Nie. Moje serce jest w nothing. Moje serce nic nie znaczy. Co? Za pierwszym razem. Win. Ty gnoju. A.
Spierdalaj. Gnoju. Je, nie. O, no dobra, to było za mocno i jest. Dobre. Bynajmniej go zmasakrowało, a nie mnie. Paluten first try. <laughs> O, aż mnie zapło. Jaki ryj. Nie no. Bottle run. Ale długi. Jeb. Dobra, kusze nie są aż takie mocne. Dobra, mogłem się spodziewać. Jest, udało się. Gdzie jest dziecko? Tato! Tylko serce i głowa, no. Nieźle. Clothes. Glitch. Weźmy bawełnę. No dobra. Tu chyba trzeba tego na wózku. Co? Za gówno. Ole, proszenia o Rage 5. Bawełna, oczywiście. Kurde, za gruby jestem. Nie no, dobra. Bierzemy tego. Wow. Na sztywno. No dobra. Nie na sztywno, bo się połamię. Leć. Jak najdalej. O Boże, jakie małe. O nie, kolce. Ten siedzi na sraczu, a temu wbiłem topór w dupę, więc jest zajebiście. No. Jet wall. Wow, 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 wow. Nie! Wow. O kurwa. No, spoko. Ledwo. Czemu odjebało mu pół ciała? Nie! Nie! <laughs> Tato, co się stało? Zamknij ryj. Nie, czemu ja z tego wychodzę? To jest dobry poziom. Teraz spróbuję nic sobie nie uszkodzić. No dobra, już się nie udało.
No, jest dobrze, jest dobrze. Nie, nie, nie! Jest syn. No, jest tu gdzieś obok mnie, ale zmasakrywany. Jep, jep. Synu. <laughs> Ten poziom mi się strasznie podoba, o lol. Ale przejdę go! To tylko jedna ręka. Niepotrzebna nam. Dobra, dobra, dobra. I jeb. No teraz już nie mamy. <laughs> Zacięło się. Spoko. Master. Chuck Norris! Jest, jestem Chuckiem Norrisem. Chyba że mnie wiebie w te kolce. I czy w ogóle tam dojadę żywy? Jest! Już myślałem, że się rozjebie przy samym końcu i nie zaliczę. No niech będzie rope swing, chociaż średnio. Tym przypadkiem. To jest rope. No dobra, nic nie mówię. Jeszcze raz. To po co się mam tego trzymać w ogóle? No dobra, stwierdziłem, że lepiej się tego trochę potrzymać. Ej, nie, naprawdę. No dobra. Nie lubię rope swingów. Timmy Parkour Willy. Jak sama nazwa mówi. Timmy. Woo. No like a boss. Like a boss leci w siodełku. Wygrał! Wygrał mój syn! Timmy Par... Ej nie! Ja chcę zobaczyć to. Widzieliście? Ja tutaj robię backflipy, ginę. Timmy like a boss leci. Jeszcze to wygrał, o lol. Nie, to było dobre. Color Bell Throw. To co siedzi? Def. Znak zapytania. No gówno. No, no. Żyje! Kadłubek! No dobra, zdechłem. Czekajcie, co jest? Def 1. Co się dzieje? Nie mam nóg! O nie, no dobra. Już wiem. Help. No spoko. Drugi raz do helpa i nic nie daje. No nie łam sobie nóg.
No, nie. Nie, nie, nie. Nie. Dlaczego wy mi to robicie? Helikopter Glass Break! Pierwsza mapa. Naprawdę? To tyle? <laughs> No dobra. Oj. O nie! Nie! Dobra, nie przeżyłem. <laughs> Patrzcie na te szczątki, nie. Czy jego głowa. No dobra, ten poziom był gówniany. Nie gadajcie, że tu trzeba będzie mielić. <laughs> Ja chcę go całego zmielić. Chodź tu. Jeb, jak zarzuca. Niu. Shut up, son. Mikołaja. Chodź tu. Nie ma litości. Kosimy wszystko. Jeb, jak kosiarka, ja nic nie naciskam, ale kosiarka sama wariuje. Nie. Taco Sarta, Taco Santa, Boże, taco. 150%. Impossible. No dobra, nie spodziewałem. Jakie gówno. <laughs> O lol. No dobra. Czy tak to zrobię? A, like a boss. Tam była mina druga? Yeah, przyciągnęło mnie. Dobra, to teraz będzie ostatnia plansza. No, zajebiście. Normalnie. Dawajcie raz Indiana Jonesa, chociaż nikt nim nie gra. Dojedziesz! A. No dobra, to było... Co się dzieje? Dobra, ostatnia plansza będzie ta, tamta była. Co?
Co? Co to ma być? Nawiązanie do SpongeBoba w Happy Wheelsach. Nie dawać mi hajs! Czy jakoś tak, nie pamiętam co. Tak, ten krab zawsze był na hajs chciwy. Zajebiście. Dobra, w tym odcinku już się z wami żegnam. Za niedługo będzie następny odcinek.
Hello there, how are you doing?
So... No zajebiście, on też się pożegnał, ale... Niech mu będzie. Dobra, teraz się z wami żegnam. Za niedługo będzie następny odcinek So Fucking Happy Wheels. Szczęśliwych kółeczek. Na razie.